Utrzymane te linie. Dziękuję.
Czy ktoś, proszę bardzo, radny Kopański.
Chciałem spytać jeszcze, czy ten nowy podatek od środków transportu to jest wyższy od ubiegłorocznego? I
Znaczy to nie jest nowe. Stawki są utrzymane na poziomie z zeszłego roku.
taki ten sam.
Tak.
A jeszcze kontynuując moje pytanie, czy Państwo się nie zastanawiali nad taką propozycją, może zrobić taką symulację, żeby zaryzykować i zdecydowanie obniżyć na przykład podatki od środków transportu? Jest wtedy nadzieja, że ściągnąłby przedsiębiorców z innych gmin, bo to przedsiębiorca nie jest przypisany do gminy, może płacić w innych gminach swój podatek, prawda? I konkurencyjne ceny robiąc można zebrać więcej pieniędzy niż utrzymując jakieś wysokie.
Wybieram się do działania.
Tylko to trzeba zaryzykować. No te wpływy z budżetu nie są aż, z podatków nie są aż tak wielkie, żeby to groziło zawałem budżetu gminy. Może tą drogą pójść.
Ale jeżeli można ad vocem tutaj do radnego Gajdy, ale pamiętajmy, że te wszystkie pojazdy niszczą nam drogi i każdy, na przykład teraz sobie weźmy tą drogę Brzozowa Gać Dęba, gdzie jeżdżą i ciężki sprzęt, a teraz i z piaskiem i nie tylko, powoduje zniszczenie dróg.
Proszę, radny Zabrocki.
To są nasze drogi i remontować my musimy. Bo jeżeli chodzi o drogi powiatowe, to możemy prosić, ale sam pan wie, jak prosiliśmy o Głowackiego i jeszcze jest to w planach, że będzie ona tam remontowana, poszerzana, ale pieniądze trzeba do tego pewnie będzie dołożyć i do wszystkich dróg. Więc my, rezygnując, jestem pewien, że nie przyciągniemy, bo to nie jest aż taka wielka liczba tych pojazdów, które tutaj u nas będą potrzebne i ruch będzie jak na 17. No nie, nie będzie, więc te obniżenie, my już żeśmy raz obniżenie stawek chyba, nie wiem, dwie kadencje temu, czy trzy przeżywali. Więc ja uważam, że na razie mówimy, że ktoś będzie zamykał inwestycje, że nie będzie jeździł, ale ja to rozumiem, bo tak każdy chciałby te podatki płacić mniejsze. Utrzymanie tych stawek jest na tym samym poziomie, no i jest jakoś szansa i te kilkadziesiąt tysięcy, które by były zmniejszeniem, przydałyby się na jakieś dziury do załatania, albo pokrycie kawałka asfaltem, albo nawet to cementowanie, albo wytyczeniem.
Tak, panie przewodniczący. To jest słuszna uwaga, tylko moją intencją było szukanie również pieniędzy dla budżetu poprzez to, że przyjdą z ościennych gmin do nas przedsiębiorcy, będą płacić, nie znaczy, że zwiększy się ruch samochodów na naszych ulicach, bo to tylko w momencie, kiedy przyjadą do gminy zapłacić podatek od tego.
O to mi chodzi. Żeby zrobić atrakcyjną cenę w celu ściągnięcia z okolicznych gmin.
Nie wiem, czy to jest...
To jest jeden z pomysłów.
Ja powiem swoje zdanie. Nie wiem, czy to jest możliwe, bo do gminy płaci się podatek, jeśli się jest zarejestrowanym w danej gminie. Jeżeli ktoś jest w Markuszowie zarejestrowany, to wątpię, żeby przedsiębiorstwo całe... No dobrze by było, gdyby pan Zadura na przykład się zameldował w naszej gminie. Mielibyśmy dobre dochody, no ale to musiała być naprawdę atrakcyjna cena. Ale wydaje mi się, że to jest mało realne. No, dziękuję. Czy ktoś chciałby jeszcze w tej sprawie zabrać głos?
No ja jeszcze może, <clears throat> ja taką propozycję usłyszałem od jednego z przedsiębiorców. Właśnie, żeby obniżyć o połowę. Że są takie gminy w centralnej Polsce, w centrum Polski, gdzie się rejestrują, gdzie rejestrują samochody i tam płacą podatek. No ale jest to obarczone ryzykiem. No, nikt nie powie, że na pewno tak się stanie, że jak obniżymy.
Nie w tym czasie
Jeśli tak by było, to oczywiście jest to propozycja godna, bo taką propozycję słyszałem od konkretnego człowieka, który ma samochody, mówi, obniżcie, to zobaczycie, będziecie mieli więcej, tu z samochodami przyjdą tutaj. Ale czy przyjdą, to pytanie.
No ale to można za rok podnieść, jak się nie wyjdzie to.
Zaryzykować trzeba.
Przecież budżet jest co roku uchwalany.
To jest, no jest to ryzyko.
Ryzyko na rok.
Jest to ryzyko. Bo może nikt nie przyjść, prawda?
No może, no to
Tak proszę za rok usłyszeć, co zrobiliśmy jako 100%, czy podnieśliśmy ten podatek. Bo to jest, obniżać jest bardzo fajnie i łatwo, ale podwyższać to sam, panie radny Żaba, pan wie, jak ciężko było 10 groszy kiedyś podwyższać. No a więc, a kto powiedział, że dwa razy tyle przedsiębiorców przyjedzie i zarejestruje się tu niż do tej pory? No.
A jak przyjdzie? To będą pieniądze.
Pomysł plus odpowiednia reklama i kto, kiedy nie spróbujemy, to się nie dowiemy, jakie skutki to może przynieść.
To, co ja wystąpiłem, to ta propozycja był wójta, tylko chodzi o 3 autobusy. To są tylko te 3 duże w gminie. A jak Rada podejmie tę sprawę, to już zależy od Rady.
A może jak obniżymy dla dużych autobusów, to zaraz 100 autobusów się zarejestruje u nas i w sumie będziemy do przodu.
Dobrze powiedziane.
Ale ten podatek tak w kosztach przedsiębiorcy, ten podatek transportowy to w zasadzie stanowi niewielką część w strukturze jego wszystkich kosztów. Tak myślę, że to taka zachęta nie będzie zbyt, zbyt wielka.
No ale
A przenieść siedzibę to też tak z dnia na dzień to też się nie przeniesie tam z innej gminy czy bazę. Trzeba mieć miejsce, plac.
Przynajmniej biuro jakieś trzeba miejsce przygotować, no bo plac może zostać tam, gdzie stoi autobusy, ale biuro,
I te maksymalne stawki też są dużo większe niż proponujemy.
Znaczy jest również wiele takich sytuacji, proszę Państwa, że wiele samochodów jest nawet przez naszych przedsiębiorców leasingowanych, prawda? I jak jest leasingowany, to oczywiście on nie płaci już tu podatku. Bo płaci tam, gdzie jest właściciel, czyli tak, we Wrocławiu, bank, czy gdzieś tam, tak.
gdzie jest właściciel, we Wrocławiu najczęściej.
I tam, a tutaj jeździ, tu niszczy nam drogi, no ale to jest zgodne z prawem wszystko.
No widać po rejestracjach, jakie są.
Tak. Ale wiele jest takich samochodów, które w leasingu jeżdżą tu u nas, niszczą drogi i nie mamy z tego ani złotówki. Ani złotówki.
Jeszcze jeśli można,
Proszę bardzo.
obniżenie tej kwoty mogłoby też, znaczy w Klementowicach jest taka sytuacja, że nie ma takiego częstego połączenia Klementowice-Kurów, bo to zgłaszała mi jedna z mieszkanek, że starsze osoby w pewnych godzinach chcą tu przyjechać czy do ośrodka, choć u nas też jest ośrodek, ale no i też w różnych sprawach, czy też gminnych, czy innych, nie wszyscy mają samochody. Chcieliby korzystać z tego transportu i właśnie też pewien przedsiębiorca tłumaczy się tym, że koszty otworzenia takiej linii przyrastają, że po prostu musiałby dokładać do interesu, no bo nie byłoby aż tak dużego ruchu. Może też by to go zachęciło, taka obniżka, gdyby otworzył tą linię.
Może mogę? Czy ktoś chciałby jeszcze coś powiedzieć? No to możliwe, że, ale to trzeba było uzgodnić wcześniej, żeby się zdeklarował, że otworzy taką linię dodatkową, albo że tam to pod takim warunkiem można by było mu te stawki obniżyć, jeżeli nie ma przeszkód prawnych, prawda?
Tak, wtedy nie jest zobowiązanie, tak, to nie ma żadnego zobowiązania.
Ale tak.
Jedna czy pięć osób do autobusu nie wsiądzie, czy do busa.
Znaczy, my mieliśmy takie ja miałem taką sygnalizację, że największy problem jest w wakacje.
Jeżeli... A pozostałe...
Tak,
Ponieważ, nie wiem, czy to jest prawda,
Tak.
Bo tak to oczywiście jeżdżą naszymi szkolnymi autobusami ludzie. Tym się posiłkuje i przewoźnik szkolny nie robi z tego powodu problemu, prawda? Wie, że ma zabrać tych ludzi starszych, którzy z północy czy z innej strony, tam, czy z południa gminy chcą się dostać do Kurowa. Natomiast w wakacje jest problem, bo wtedy autobusy nie chodzą, prawda?
To nie tylko o to, jeśli można, panie przewodniczący, to nie tylko o to chodzi, tylko w wakacje już nie jadą miesięcznie, nie jeżdżą uczniowie do szkół, do Puław. I już on nie ma tego dochodu z tych biletów
A jeszcze uderza to tak.
Bo on teraz robi półtora kursu. Jedzie jeden bus i drugi, dwa. Zawożą dzieci do szkoły i tego. Jeden bus zostaje w Puławach, musi przyjechać kierowca do domu, siedzi i na godzinę 15 musi dojechać do Puław, zabrać tych ludzi i ten bus stoi prawie cały dzień w Puławach.
No, obsługuje,
No, obsługuje, jak chce obsłużyć tą linię.
No ale to jest też, że dzieci płacą za te miesięczne i on to jest zwyczajny przedsiębiorca. Paliwo teraz poszło w dół, on biletów nie obniża, no to w sumie też ma działalność, niech kombinuje, byle na to nie chodził. Tak, są lepsi, są gorsi. Ma miesięczne. Bo on sobie ma tyle miesięczne, on puszcza właśnie to
A jak zlikwiduje linię, czy wejdzie? Drugi wejdzie, jak tam nie było chętnych, to
Nie musi opłacać, tylko chodzi szczególnie w wakacje, te 2 miesiące to jest sezon.
Czy to już koniec dyskusji?
Tak, się opłaci, to jest nie jest kasy na to.
No albo jeśli są wątpliwości, no to może zastanowić się nad kwotą. No, propozycja przewoźnika jest taka, prawda? Może to po prostu na drodze kompromisu dojść do jakiejś kwoty.